Przez cały Adwent przewijają się dwie osoby w liturgii Słowa, w Ewangelii. Jedna z tych osób to Matka Najświętsza, która przyjęła to Boże powołanie przez posługę Archanioła Gabriela, a druga osoba to święty Jan Chrzciciel, który sam o sobie mówi, że jest głosem wołającego na pustyni. Nawet nie przedstawia się z imienia i nazwiska, ale właśnie mówi o sobie, że jest głosem, czyli jakby ofiarował swój głos Panu Bogu i tym głosem nawołuje do nawrócenia, tym głosem pobudza człowieka do refleksji. Zwróćmy jednak uwagę na to, że święty Jan Chrzciciel to postać bardzo mocno kontrowersyjna w czasach, w których żył. Wiemy o nim, że przebywał na pustyni cały czas, z dala od ludzi. Tam ubierał się w skóry wielbłądzie i żywił się szarańczą i miodem. I w taki sposób, z dala od całej społeczności, z której się wywodził, wołał o nawrócenie świata. To wołanie także i dzisiaj ma bardzo wiele sensu i jest niezwykle ważne. Ale kto będzie słuchał takiego człowieka, który jest dziwakiem, a może nawet niektórzy z jego żyjących współbraci w tamtym czasie mówili, że zwariował. Zresztą nie inaczej byłoby dzisiaj, gdyby taki człowiek wystąpił i nawoływał do nawrócenia, nikt by go nie słuchał, bo nie ma elegancko skrojonego garnituru, pięknej koszuli, krawata, nie ma aktówki, która podpowiada, że to jakiś ważny człowiek i, i nie ma też profesorskich okularów, które by rzucały inny obraz, inny cień na jego twarz. Byłby traktowany jako ktoś, kto zwariował, komu się coś pomyliło, a jednak przesłanie, z którym przyszedł na świat, jest przesłaniem ponadczasowym, niezwykle ważnym, także i dzisiaj. A o czym mówi ten Jan, ten zdziwaczały człowiek żyjący na pustyni? Mówi o tym, że mamy prostować ścieżki dla Pana, że mamy przygotować dla Niego drogę.
I zobaczmy, że to wołanie szczególnie mocno pojawia się w Adwencie, nie bez przyczyny. Dlatego, że nasze życie ciągle wymaga korekty, przemiany, nawrócenia. Ale ten Adwent ma w sobie podwójne znaczenie, o czym też mówiliśmy w zeszłym tygodniu. Pierwsze znaczenie to to najbliższe, że wkrótce będą święta Bożego Narodzenia i będziemy przeżywali to historyczne narodzenie Jezusa w Betlejem i będziemy chcieli, aby te święta były świętami naprawdę dobrze przeżytymi, zarówno z perspektywy Bożej, jak i z perspektywy ludzkiej, w domu, w rodzinie, w małżeństwie. Ale to tylko jedna strona tego medalu. Drugą stroną jest właśnie to przygotowanie się na spotkanie z Panem Bogiem w wieczności. O tym też mówi nam Adwent, że mamy być gotowi na spotkanie z Bogiem. A więc każdego roku przez te cztery niedziele Kościół nam przypomina, w Kościele właśnie Jan Chrzciciel, że trzeba nam swoje życie uporządkować, wyprostować. Niestety mamy z tym dość duże trudności. Dlaczego? Bo każdy z nas trochę się przyzwyczaił do tego, jak to życie wygląda. Nie chcemy zbyt wiele w swoim życiu zmieniać. Zresztą z reguły boimy się zmian. Lubimy starą, ale biedę, własną biedę. Kto by dzisiaj chciał jakąś rewolucję w swoim życiu przeprowadzić? No nikt. W poniedziałek mamy takie obowiązki, we wtorek takie. Jeśli ktoś pracuje, to wie, na którą godzinę ma się do pracy stawić, ile to mu godzin zajmie, kiedy będzie w domu, co ma w domu do zrobienia, kiedy się położy spać. I tak mijają dni, miesiące, lata. Wszyscy jesteśmy przyzwyczajeni do tych codziennych życiowych zadań i obowiązków. Kto by chciał to zmieniać? No chyba że jest bardzo źle, ale kiedy jest źle, to też trudno coś zmienić. No bo nawet jeśli jest gorzej i doskwierają nam jakieś problemy, no to przecież to są nasze problemy, nie chcielibyśmy innych problemów. My już je świetnie znamy. Być może jakieś kłopoty w wychowaniu dzieci, może jakieś dolegliwości związane z chorobą, może jakieś trudności, które pojawiają się w relacjach z najbliższymi, ze znajomymi, z rodziną. To wszystko znamy i, i chętnie w tych swoich codziennych problemach tkwimy.
A Jan mówi inaczej. Potrzebna jest w naszym życiu rewolucja. Dlaczego rewolucja, a nie ewolucja? Dlaczego zmiany są konieczne od razu i to duże, a nie takie małe, stopniowe, delikatnymi krokami? Otóż dlatego, że kiedy zaplanujemy sobie jakieś zmiany ewolucyjne, stopniowe i powolne, zazwyczaj po dniu, tygodniu, miesiącu wrócimy do tych samych torów naszego życia. Często doświadczamy tego w różnych postanowieniach, które podejmujemy. Ano, postanówmy sobie coś A lub B. No, pierwszego dnia idzie nieźle, drugiego dnia także jesteśmy w bardzo dobrej kondycji. Ale kiedy mijają dni, to człowiekowi coraz trudniej i próbuje sobie racjonalizować, a po co będę to zmieniał, a dlaczego mam to w swoim życiu jakoś z tego zrezygnować, skoro ja to bardzo lubię. I zaczynają się małe kroki, które ostatecznie kończą się powrotem do sytuacji sprzed podjęcia postanowienia. Nie inaczej jest także w sprawach wiary. Ileż razy obiecywaliśmy Panu Bogu, że będziemy wierni Jego przykazaniom, że będziemy starali się o, te, o to dobre życie, żeby nie powielać tych samych grzechów i znów kolejna spowiedź i kolejne te same wyznawane grzechy. Tak jesteśmy skonstruowani, drodzy, że ewolucyjnie bardzo trudno nam cokolwiek w życiu zmienić. Potrzebna jest rewolucja, szczególnie w kontekście wiary. Bo człowiek, który chce troszkę wierzyć, tak naprawdę nic w jego życiu się nie zmieni. Będzie troszkę próbował. Ale ten, który chce postawić swoje życie na Chrystusie, musi przewrócić swoje życie do góry nogami. Zobaczcie, że ten Jan Chrzciciel z dzisiejszej Ewangelii zostawił wszystko, poszedł na pustynię i przez większość ludzi współcześnie jemu żyjących był traktowany jak wariat, dziwak, człowiek niespełna rozumu. Nie inaczej będzie dzisiaj, kiedy ktoś z nas naprawdę na serio będzie chciał żyć Ewangelią i kroczyć śladami Jezusa, przez współcześnie nam żyjących ludzi będzie traktowany jako dziwak, wariat, człowiek niespełna rozumu.
Dlatego, że życie według Bożych przykazań jest we współczesnym świecie passé, a więc niepożądane, dziwne, śmieszne. Zobaczcie, że wolność słowa, którą tak pięknie się głosi w dzisiejszym świecie i o którą się tak walczy, ona dotyczy wszystkich spraw, różnych deprawacji, ale nigdy spraw wiary. Jeśli ktoś wypo- wypowie się publicznie, że jest człowiekiem wierzącym, to tak jakoś dziwnie na niego patrzą. O co, o co mu chodzi? W dwudziestym pierwszym wieku wierzący? I od razu lawina krytyki, no bo on wyznał publicznie swoją wiarę. I to się dzieje w pracy, w domu, w sąsiedztwie, w mediach, wszędzie. Dlatego też, drodzy, nie wolno nam się poddawać w tym pędzie współczesnego świata. Trzeba nam spojrzeć na Jana Chrzciciela i zobaczyć, że on do tego stopnia przejął się Ewangelią, przejął się tym wszystkim, co, do czego Pan Bóg go powołał, że stał się głosem wołającego na pustyni. I jeszcze jeden element niezwykle ważny. Do czego ten Jan nas mobilizuje? Abyśmy prostowali ścieżki naszego życia, niwelowali góry, zasypywali doliny, aby można było przejść nadchodzącemu Panu prostą drogą do naszego życia i abyśmy my mogli taką prostą drogą przejść do Pana. I pozornie wydaje się, no jak to, no góry mamy niwelować, czyli co? Łopata, koparka i co? I rozwalamy góry, które są wokół nas, zasypujemy doły, wąwozy, przepaści, żeby było całkowicie wygładzone wokół nas, aby ten teren był przejrzysty i aby daleko było widać horyzont? No nie. Janowi chodzi o to, abyśmy w życiu te góry i te doliny zasypywali, abyśmy rozwiązywali nasze problemy, które bardzo często przesłaniają nam te sprawy najważniejsze, szczególnie te sprawy dotyczące wiary i Chrystusa. Zobaczcie, że tu nie chodzi o góry jako o zewnętrzne obrazy krajobrazu w naszym środowisku. Tu chodzi o góry i doliny w naszym życiu. A czym są te góry i doliny? Ano problemami, które mamy, które bardzo często są bardzo ważne w życiu, z którymi często mamy trudność sobie jakoś poradzić i one przesłaniają nam to, co najważniejsze. One nie pozwalają nam w sposób właściwy i odpowiedzialny podejść do spraw Bożych, no bo mamy jeszcze tyle do zrobienia.
I dlatego Jan zachęca, aby te góry niwelować, doliny zasypywać, ścieżki prostować, by można było się spotkać z przychodzącym Panem. Tak naprawdę, drodzy, można by na tym zakończyć, choć jeszcze z racji dzisiejszej uroczystości Niepokalanego Poczęcia Matki Najświętszej jedno zdanie w kontekście Maryi. Otóż bardzo często szukamy jakiegoś wzoru do naśladowania i zastanawiamy się, no jak można by było żyć. Szczególnie ludzie młodzi, ale myślę, że nie tylko, szukają różnych idoli. Jeden pięknie gra na instrumencie, drugi jest mistrzem w jakiejś grze, jeszcze inny ma jakieś inne talenty. Zachwycamy się tymi talentami i staramy się jakoś je naśladować. Ale dla człowieka wierzącego najbardziej doskonałym wzorem do naśladowania, szczególnie w kontekście prostowania ścieżek, zasypywania pagórków, niwelowania pagórków, zasypywania dolin jest Maryja. Zauważmy, że przez całe życie ona rozwiązuje ludzkie problemy. Nie tylko za swojego życia na ziemi, ale także i dzisiaj. Kiedy zwracamy się do niej, to zwracamy się do niej z myślą, że ona pomoże nam rozwiązać nasze problemy. Że ona będzie tą, która przekaże Jezusowi nasze troski, która przekaże Jezusowi to, co nas boli, to, z czym sobie nie radzimy, że ona rozwiąże to, co być może po ludzku wydaje się nie do rozwiązania. I to jest, drodzy, ten wzór do naśladowania dla każdego z nas. My też starajmy się rozwiązywać problemy własne i problemy naszych bliskich. Nie twórzmy ich, nie piętrzmy tych problemów, abyśmy w tym ciągłym zajmowaniu się tym, co ważne, nie zmarnowali i nie zaprzepaścili tego czasu, który Pan Bóg nam dał. I teraz już naprawdę na koniec. Warto tę dzisiejszą mszę świętą przeżyć właśnie w tym kontekście, aby z jednej strony pamiętać o słowach Jana Chrzciciela o niwelowaniu pagórków, zasypywaniu dolin i prostowaniu ścieżek, bo wkrótce przyjdzie Pan.
I warto także prosić o pomoc Maryję, aby nam się to udało i abyśmy nie wpadli znowu za kilka dni w te same tory naszego życia, ale abyśmy na trwałe przemienili swoje życie tak, aby można było spokojnie i bezpiecznie oczekiwać spotkania z Jezusem. Amen.